Dzisiaj pokażę Wam, jak spędzić 24 godziny w Wenecji za 150 euro. W tym budżecie oczywiście musi się zmieścić wszystko, czyli lot samolotem, transport z lotniska, nocleg, atrakcje, no i jedzenie, jeśli starczy nam pieniędzy. Loty w obie strony udało nam się zdobyć za 25 euro, czyli 1/6 całego naszego budżetu. Za to największym wydatkiem będzie nocleg, ale nie wiem jeszcze ile, bo w sumie jeszcze go nie mamy. Z lotniska dotarliśmy chyba najtańszym możliwym transportem, czyli pierwsze busikiem za 4 euro w obie strony, a następnie przesiedliśmy się do pociągu za 7,40 euro w obie strony. Dla jednej osoby oczywiście. Wszystkie koszta, o których mówię, dotyczą jednej osoby. Okej, noclegiem się zaraz zajmiemy, ale pierwsze wypadałoby zjeść jakieś śniadanko.
I wypić kawusie.
Oj, no nie wiem, czy na kawusie nam starczy, kochanie.
Wolę chyba kawusie niż nocleg.
Ale w Wenecji nie wolno spać na ulicy.
Mhm, kto mi zabroni?
Policja. Na śniadanie poszliśmy chyba w najtańsze możliwe miejsce, czyli do supermarketu. Tam zgarnęliśmy po jogurciku, po bułeczce, jakiejś takiej dziwnej. Zaraz przetestujemy, czy dobre. Na współę mamy chyba odpowiednik naszego ulubionego z Lidla klona oraz picie. A to wszystko za mniej niż 5 euro. Oficjalnie jedzenie publicznie, czy to na ławeczce, czy gdzieś na schodach przycupnąć, czy coś takiego, jest nielegalne w Wenecji. Aczkolwiek głównie się dotyczy takich miejsc jak Plac Świętego Marka, mostów, jakichś tam schodów do katedry. Finalnie przycupnęliśmy sobie tutaj na ławeczce, na takim placyku. Widzę, że tutaj niektórzy też jakieś jedzonko na wynos na ławce sobie jedzą, także tu jest chyba legitnie. Mały protip, w Wenecji często spotkacie coś takiego, o, chyba podajnik wody to się nazywa? Także no tam leci czysta, fajna woda. Jak macie pustą butelkę, to się można częstować. Spoko, zimna. Jednym z ponoć najpiękniejszych punktów widokowych jest taras widokowy w centrum handlowym Wenecji. I do tego jest darmowy. Tyle, że trzeba zrobić rezerwację. I to nie dzień wcześniej, tak jak myślałam ja, tylko wiecie, tak z 4 dni, może tydzień. Także online już mi się nie udało, ale idziemy tam mimo wszystko. Może akurat coś się zwolniło? Nie wiem. Niestety nie ma żadnych miejsc, jest totalnie zabukowane na dzisiaj, na jutro i na popojutrze też. Jak przyjeżdżacie, to pamiętajcie, żeby sobie zabukować kilka dobrych dni wcześniej. No ale centrum robi wrażenie.
Robi wrażenie.
Mamy nocleg. 14:30, co oznacza, że jesteśmy od 10 godzin na nogach. Zdrzemnęliśmy się na godzinkę. Chcieliśmy trochę naładować baterię. Mamy nocleg za 138,5 euro. Pokoik w sumie jest spoko, cały zielony, 3 okienka.
Piękny Kuba na łóżku. Bardzo fajny klimat robią te belki. Chyba jesteśmy na najwyższym piętrze. Na kawusie przyszliśmy do Cafe del Doge, jeśli dobrze to mówię. Była polecana bardzo w internecie, że jest tania i dobra. Kawusia 3,30 euro.
W końcu się doczekałem. Kawusia jest. Do tego jeszcze ciasteczko, oczywiście z wodą.
Mam wrażenie, że w tych krajach południowych, że do kawusi, cokolwiek jakby to była kawusia, zawsze dadzą wodę.
Trzeba popić.
No ja.
Ale jest taki klimacik tubylcowy, co?
Mhm, tak, właśnie nie jest tak, że przy wodzie i jak najpiękniej i w ogóle tłum turystów i wielkie ceny. Chyba tubylcy bardziej tu chodzą, bo nie jest tu tak tylko tak w zaułku, tak fajnie.
Tak, gadają gwarą, nie? Włoską gwarą gadają.
No ja, no ja, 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 ja.
Ja, dajcie mi kawa, po włosku oczywiście, grazie. Ciao.
Przed chwilą zrobiliśmy tu foto, które wstawię na Instagrama i osoby będą musiały wpisać, w jakim miejscu jesteśmy. Wybiorę jedną, której wyślę jutro pocztówkę.
Nikt się nie domyśli, co?
No muszę ją jakoś ułatwić, nie? No nie może być za trudno w tym życiu, nie? Na obiad wybraliśmy się do We Love Italy Pasta to go. Moje kosztowało 6 euro, Kuba wybrał z pesto, czyli za 8. Ale liczy się tyle, ile ja wydałam. Próbujemy, czy będzie dobre.
W sumie spoko prosto rzecz. A cieszę.
No nie? To jest naprawdę bardzo dobre. No dobra, kochani, jesteśmy w Wenecji, no to musi być gondola. No musi być. Ale na tą za 80 euro to nas nie stać, więc popłyniemy taką gondolą prom za 2. No i teraz my, oczywiście Janusza biznesu, zaczekaliśmy, aż wszyscy popłyną, żeby szybko tu przyjść i mieć pierwsze miejsce, żeby sobie być na dziobie. A więc mamy gondola za 2 euro. Ten mini prom gondolowy polega na tym, że po prostu cię bierze z jednej strony na drugą z dużą ilością osób.
Wodny Uber na 10 metrów.
No nie? Zawsze coś, nie? Akurat jeśli chodzi o lody, to nie ma co oszczędzać. Przyszliśmy w miejsce, które widziałam, wiele osób poleca. No i widać, że chyba dobre, bo jest taka długa kolejka. No i powiem wam tak, wyglądają super. Czekajcie, czekajcie, bo kapie. Smakują przepysznie. Wybrałam bardzo podstawowy smak, czyli limone, tak to się nazywało? Limonkowe, cytrynowe i kosztowały 3 euro. Ale to dlatego, że wzięłam ten special cone, ten wafelek. Za ten wafelek się płaci euro.
Będziemy spali w noże, ale ty byś miała zajebiste lody.
Nie. No i oczywiście musieliśmy się też przejść na plac Świętego Marka. Niestety bazylika jest podczas remontu, ale plac naprawdę robi fajne wrażenie. A tam wersow jadła śniadanie. Akurat tak się złożyło, że jak zaplanowałam wyjazd, to patrzę 3 tygodnie później, wersow też zrobiła taki film. Trudno, bilety były kupione. U niej znajdziecie naprawdę super ciekawostki z tego, co widziałam. U nas trochę bardziej budżetowe podejście. <laughs> Wędrowaliśmy, wędrowaliśmy, no i przyszliśmy na aperolka jeszcze. Co prawda nie jest jednym z tych najtańszych, bo za 5 euro, ale mamy chiperki do tego za darmo.
No.
No i widoczek.
Ja mam niezły widok.
No i mamy naszą kolację. Za 5 euro, ale 2,50 za kawałek.
Pokażę, jak to wygląda.
No właśnie jestem ciekawa, bo jesteśmy tu dość trochę późno. Powinniśmy na kolację trochę wcześniej przyjść, bo Wenecja tak wieczorami trochę się już tak zamyka. Nie no, wygląda gituwa. Jest taka podgrzana, cieplutka. Kawałek jest ogromny. No, to jest większy od mojej twarzy. Dobra jest ta pizza.
No i dobrze.
Jemy naszą kolację i idziemy spać. Idziemy teraz na śniadanko. Tym razem już nie będziemy kombinować jakimś supermarketem, po prostu wybierzemy coś z jakichś tańszych opcji, jakieś kanapeczki z jakiejś piekarni, czy coś takiego. Także podliczając całe koszty z wczoraj, zostało mi 20 euro na ten dzień.
To możemy szaleć.
No tak, ja uważam, że bardzo możemy szaleć, żeby iść na śniadanie. Prawdopodobnie starczy nawet na płatny punkt widokowy. A musimy kartkę kupić. Na śniadanko wpadliśmy do Farini. Wyglądowo ma się wrażenie, że o nie, to będą wielkie ceny. A zapłaciliśmy to za cappuccino 1,6 euro. Połowa taniej niż tam, gdzie byliśmy wczoraj. Całość razem z dwoma cappuccino, przepysznym croissantem z takim musem pistacjowym i z focaccia? Nie wiem, jak to się czyta, ale taki płaski chleb, pychota.
Focaccia? Focaccia?
Za wszystko zapłaciliśmy 8,70. Spoko wyszło. Płaski chleb, ta
Focaccia?
focaccia jest lepsza niż pizza, moim zdaniem. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybyśmy nie zawitali do księgarni, a to nie jest byle jaka księgarnia, bo jest ona dość popularna. Księgarnia Aqua Alta. Są tu tłumy. Teraz widzieliśmy, jak taka cała chmara ludzi tam weszła. Trochę poczekamy, niech ktoś trochę wyjdzie, bo my się chyba z tą kamerą tam nie zmieścimy. Tutaj też wybierzemy pocztówkę. Mamy kartkę, pocztówka leci do Kasi. Bardzo dziękuję za fajny komentarz. Żeby nie uszkodzić, nie zepchnąć jakichś książek, trzeba z plecakami tutaj ostrożnie.
Gapisz mi się na bebech? Teraz się czuję, jak nie powiem kto Standera.
To jest cała łódź! Jakie to jest wielkie! Ta księgarnia też jest między innymi znana z tego, że jest tu bardzo fajne miejsce pod fotę. Tylko niestety wiąże się z tym niefajna historia. Księgarnia była kiedyś zalana bardzo, ale to bardzo dużo książek się niestety zniszczyło. Ale wymyślili dla nich bardzo fajne drugie życie, czyli poustawiali je, dali na to takie jakby maty, kładki i teraz jest to taki ładny punkt, w którym można zrobić zdjęcia. Mamy kartkę, teraz musimy znaleźć miejsce, które nam sprzeda znaczek, a potem musimy jeszcze znaleźć skrzynkę do dzieła.
Lecimy.
<laughs> Dobra, w końcu zdobyłam znaczek. Powiem wam, że jeśli po znaczek wybierzecie się na pocztę włoską, to uzbrojcie się w cierpliwość, bo ich podejście to jest...
A oglądaliście Zwierzogród?
O właśnie, to jest to samo. Nie wiem, kiedy dotrze, ale mam nadzieję, że koniec końców dotrze.
Ej, nie wiedziałam, że tu mamy filię Thundera też. Dobra, zmierzamy do punktu widokowego.
Gdzie idziemy?
Tym razem mam nadzieję, że nam się uda tam wbić, bo też nie robiłam żadnej rezerwacji.
Ładnie to wygląda.
I wydaje mi się, że wcale nie jest aż tak oblegane. Przynajmniej nie widzę tu wielkiej kolejki.
No, parę bachorów.
Trochę schodów trzeba było przejść.
O, słodko tutaj.
Na ten punkt widokowy zapłaciliśmy za wejściówki 6 i 8 euro. Ja 6, bo mam mniej niż 26 lat, a Kuba 8, bo już jest stary hop.
Nieprawda?
A widoczki naprawdę są super. Mały pit stop na sok pomarańczowy. Teoretycznie jest to jedna porcja za 5 euro, rozdzielona na dwie.
Pijesz to naraz? Cały? Nie, nie wiedziałem, że to mam zalewać.
Sok pomarańczowy, świeżo wyciskany, to jest coś najlepszego na świecie. Kochani, zostało nam ostatnie 5 euro, ale to wy zadecydujecie, na co je wydamy. Poprzez Instagrama oczywiście. Poszło. Czekamy 15 minut na wyniki. Chyba te najlepsze momenty, jakie tu spędziliśmy, to było wtedy, kiedy odłożyliśmy kamerę, odłożyliśmy telefon i zaczęliśmy po prostu po tym mieście błądzić. I to wam też polecam zrobić. Jeśli tu będziecie, fajne atrakcje zaplanujcie sobie, ale zostawcie sobie też trochę czasu, czy to godzinę, dwie, pół dnia. Po prostu schowajcie telefon i poprzechodźcie się, bo uważam, że to jest w tym mieście najfajniejsze, żeby po prostu się zgubić i spacerować.
A to się da łatwo zgubić, nie?
Tak, <laughs> bardzo łatwo nawet z mapą da się to zgubić, także nie będziecie mieć problemu. Dobra, czas minął, sprawdzamy wyniki. No i padło na aperolka.